Kawę. Budzę się i opowiadam to, co przychodziło do mnie w nocy, właściwie nad ranem, jak zwykle. Pierwsza rzecz <clears throat> odnośnie prostoty życia i prostoty wyborów. I to jest naprawdę mega proste. Pokazało mi się, jak proste to jest, że zawsze masz do wyboru. W każdym punkcie swojego życia masz wybór, czy idziesz za sercem, czy idziesz za umysłem. I co to oznacza? Czy idziesz za tym, co kochasz? Czy idziesz za tym, co uważasz, co wydaje ci się, że musisz, że powinnaś, że trzeba, że jest twoim obowiązkiem, że jest twoim ograniczeniem, że jest twoją powinnością i tak dalej, i tak dalej. Czyli albo podejmujemy decyzję i działanie z tej przestrzeni serca, ale nie mówię tutaj o emocjach, tylko mówię o sercu jako symbolu miłości, czyli bardziej powiedziałabym pójście za miłością. Czy idziesz za miłością, czyli za tym, co kochasz? Czyli czy wybierasz w swojej prawdzie, czy wybierasz coś przeciw sobie, czy wybierasz rzeczy, które są z tobą niezgodne. I to jest bardzo prosta rzecz, bo my możemy na przykład wybrać sobie pracę, której nie będziemy lubić. Możemy wybrać sobie takie miejsce, gdzie nie będziemy czuć się komfortowo. I tak dalej, i tak dalej. Może to być wiele rzeczy, których nie czujemy, że kochamy, a wybieramy, bo mamy taki zapis w naszym umyśle z jakiegoś powodu, że na przykład nie mamy innego wyjścia, albo że trzeba i tak dalej, i tak dalej. Różne mogą tutaj być koncepcje i przekonania, które nas po prostu blokują na miłość, na miłość, na wolność. Miłość i wolność moim zdaniem idą bardzo w parze. I wszystkie te nasze przekonania blokują nas na wybieranie poprzez serce, poprzez miłość, czyli tak naprawdę w Bogu, który przecież jest miłością. I Jego mieliśmy wybierać, czyli mieliśmy wybierać miłość.
I nasze życie właśnie można podzielić na takie bardzo te dwie proste przestrzenie. Albo żyjesz w przestrzeni koncepcji, które ci narzucono, które wybrałeś, do których się przykleiłeś i nie są z tobą zgodne, z twoją miłością, z twoim planem duszy, z Bogiem. I cierpisz, bo to jest droga do cierpienia, bo kiedy my nie jesteśmy na własnej ścieżce miłości, zawsze cierpimy, bo to jest bardzo, bardzo proste również. I życie mnie zaprowadziło do takich wniosków, z którymi oczywiście nie wszyscy muszą się zgadzać, ale ja tak to postrzegam, ja tak to czuję. Bo jeżeli wybieramy sercem, rozumianym właśnie jako miłość, to co kochamy z przestrzeni i za tym idziemy, jesteśmy po prostu sobie wierni, wierni swoim wartościom, swoim ideom, swoim pasjom, po prostu sobie, swojej prawdzie. I to wybieramy z przestrzeni poprzez koncentrację na tym, poprzez robienie tego, poprzez wybieranie tylko miłości, to nasza droga przestaje być cierpieniem. Dlaczego? To jest bardzo proste. I w bardzo prosty sposób znalazłam tę odpowiedź w naturze. I wiele razy o tym mówiłam i to powtarzam, że wyobraźcie sobie po prostu rybę, która, na przykład rybę, która jest przez Boga zaprojektowana w taki sposób, aby żyła w oceanie. I dajmy na to, też lubię bardzo tą symbolikę. Ocean, powiedzmy, rozumiany jako uczucia, jako przestrzeń uczuć. Woda generalnie. Czy to ocean, czy to rzeka, czy to jezioro. Woda rozumiana jako przepływ. Mówi się o przepływie uczuć. Uczucia płyną, są jak woda. Powietrze są jak myśli. To jest przestrzeń myśli. Często też się mówi, że myśli są jak chmury na niebie. Ziemia to jest taka przestrzeń materii. A z kolei ogień działanie. I tak jak kiedyś nagrywałam dawno temu, już chyba z rok temu, taki film właśnie o tym, że my wszyscy mamy w sobie mieszankę tych żywiołów, ale zawsze jest tak, że któreś z nich, powiedzmy albo jeden z nich, albo któreś z nich, powiedzmy dwa, czy nawet trzy, są, jak gdyby przeważają, ale zawsze jest tak, że jest jakiś jeden taki główny żywioł w nas.
I chodzi o to, że tak jak osoby, które powiedzmy, tak jak ta ryba żyjąca w wodzie, dla powiedzmy tych ludzi najważniejsze będzie w życiu to wszystko, co jest związane z uczuciowością. To mogą być artyści, to mogą być osoby, to mogą być psychologowie, osoby generalnie, które mają do czynienia z całym ludzkim spektrum emocji, uczuć, odczuwania, intuicji itd., itd., bo z tym jest związana woda. Z kolei ludzie, którzy są związani z żywiołem powietrza, będą świetnie operować jako racjonalne umysły. To mogą być myśliciele, ale generalnie koncepcja jest bardziej taka skupiona na analizie, na myśleniu. Z kolei osoby, które... I tam nie będzie na przykład brane pod uwagę uczuciowość, jeżeli tego pierwiastka jakby nie ma w nas. Osoby, które są bardzo związane mają w sobie dużo żywiołu ziemi, to są osoby, które są bardzo osadzone w przestrzeni. To są często osoby, które mieszkają całe życie na przykład w jednym domu, kolekcjonerzy powiedzmy. Dla nich będzie liczyła się materia najbardziej, żeby operować w materii. I to będzie ich przestrzeń doświadczenia. Nie ma w tym nic złego. Z kolei osoby, które mają dużo ognia albo przeważa ten pierwiastek, dla nich będzie istotne działanie. I teraz zależy, czy będą mieli oprócz tego, powiedzmy, przestrzeń powietrza w dużej mierze rozwiniętą, czy wody, to będą to działanie opierali na myślach albo na uczuciach. To może być też przestrzeń, powiedzmy, ziemi, czyli będą działali w obszarze materii, ale powiedzmy będą działali, już nie będą osadzeni tak bardzo w jednym miejscu, tylko będą działać, powiedzmy, na cały świat, żeby, dajmy na to, w jakiejś organizacji charytatywnej, tylko podaję totalnie tylko przykład, nie musi tak być. Chcę podać przykład, że będą na przykład działali w organizacjach charytatywnych, żeby innym pomagać osadzić się w przestrzeni, stworzyć coś materialnie, chociażby. Ale sami będą aktywnymi bardzo osobami, zmieniającymi położenie. To są oczywiście tylko przykłady, ale do czego zmierzam? Zmierzam do bardzo takiej prostej rzeczy, o której powtarzam tutaj od początku tego kanału, że taka ryba, która została stworzona przez Stwórcę, przez życie, przez moc miłości. I to jest jej miłość, to jest jej prawda, żeby żyła w tym oceanie, czy powiedzmy w tej rzece, czy w tym jeziorze, w tej wodzie, to to jest jej podążanie drogą serca, drogą miłości. Tak została stworzona. Ale jeżeli byśmy ją dali, powiedzmy, do lasu, co oczywiście nie oznacza, że las nie jest przestrzenią miłości, tylko że dla niej nie będzie to przestrzeń miłości, bo ona Nie takie jest powołanie jej duszy tutaj na ziemi. I ona tam zacznie cierpieć. Nie będzie umiała się odnaleźć. Ona jest stworzona, żeby pływać, a nie żeby, powiedzmy, wspinać się po drzewach. I kiedy ona będzie w tej przestrzeni, próbowała się dostosować do tej przestrzeni lasu, to cierpienie, narastające cierpienie i opór, który się naturalnie wytwarza wtedy w ciele, związany z tym cierpieniem, że ona będzie chciała jakoś przetrwać, jakoś się dostosować, ale nie będzie potrafiła tego zrobić, doprowadzi tak naprawdę ostatecznie ją do śmierci. I ten przykład ma tutaj posłużyć do tego, żebyśmy mogli zobaczyć, jak my ludzie działamy, kiedy nie słuchamy siebie, kiedy nie słuchamy swojej prawdziwej natury, takiej, którą dostaliśmy od Stwórcy, albo na którym po prostu w pewnym sensie, będąc też połączeni oczywiście ze Stwórcą i będąc jego częścią, sami sobie wybraliśmy, ale nie słuchamy swojego flow, swojego przepływu i na przykład wybieramy przestrzeń życia gdzieś, gdzie nie czujemy się dobrze, bo nie idziemy za miłością, to stajemy się jak taka cierpiąca ryba. I ja mówię o tym wszystkim dlatego, bo życie pokazało mi, jak to jest wybierać poprzez miłość i jak to jest wybierać, kierując się powinnościami, różnego rodzaju koncepcjami, które nie były moje. Że wtedy trafiałam zawsze, powiedzmy, do tego lasu, będąc rybą. Oczywiście mówię bardzo symbolicznie i nie mogłam się tam odnaleźć. Poczułam, że mi czegoś brakuje. Brakowało mi, powiedzmy, tej wody przysłowiowej. Czyli takiej przestrzeni, która by była spójna z moją naturą. I co się wtedy dzieje, kiedy my nie idziemy ścieżką, swoją własną drogą, tą wąską, swoją własną indywidualną ścieżką, która jest stworzona dla nas. Tych ścieżek może być wiele, ale po prostu one muszą być w jakiejś przestrzeni kompatybilnej z naszą naturą. Kiedy tego nie robimy, to właśnie jak ta ryba w lesie zaczyna nam brakować powietrza i kiedy czujemy dyskomfort duszy, tak naprawdę duszy, bo to się zaczyna od dyskomfortu duszy, zaczyna cierpieć nasze ciało i prędzej czy później ono umiera, bo my, żeby powiedzmy nałapać się tego powietrza, czyli tak naprawdę próbując dostosować się do tych warunków, do robienia czegoś, czego nie kochamy, do podążania drogą, która nie jest nasza, coraz bardziej spinamy ciało, bo to ciało próbuje się dostosować. A każde napięcie w ciele prowadzi do braku przepływu. Im dłużej to napięcie trwa, bo na początku, im dłużej ono trwa, tym bardziej odpływają od nas jakby te wszystkie soki, bo nie ma tego rozluźnienia, które wytwarza się naturalnie, kiedy podążamy własną drogą.
z własnym flow. A co się dzieje z organizmem, co się dzieje z duszą, która jest właśnie w tym ścisku, w tej wewnętrznej niezgodzie, bo tak naprawdę dusza wtedy cierpi, nie mogąc się realizować w swojej prawdzie. To napięcie, które się wytwarza, jest jak gdyby na początku ono, to jest taki system awaryjny, komunikujący ci różne rzeczy. Takie napięcie, które się tworzy, powiedzmy w przestrzeni niekompatybilnej z nami, to jest jak taka, dla ciała jak taka zbroja. To jest nasz też instynkt po prostu przetrwania. To jest taka zbroja, która ma nam służyć po to, żebyśmy nie zostali zaatakowani. Czyli kiedy jesteśmy w niesprzyjających, powiedzmy, warunkach. I to jest dobre na moment, żeby nam pokazać, żeby nas ochronić, ale jeżeli żyjemy w tym przez długi czas, z tą zbroją, to nie ma tego przepływu, bo nie ma tego rozluźnienia. Ten przepływ przestaje dopływać do różnych części naszego organizmu i tworzą się blokady, coraz większe blokady, coraz większy opór, coraz więcej tej negatywności, tej niespójności, tego wewnętrznego konfliktu i koniec końców prowadzi to do właśnie różnego rodzaju chorób, które są wołaniem organizmu o prawdę. Takimi sygnałami, że coś jest nie tak, taką po prostu naszą wewnętrzną nawigacją i wewnętrznym alarmem, który próbuje nas z powrotem nakierować na naszą właściwą ścieżkę miłości. Więc stąd być może właśnie jest śmierć, że my nie słuchamy siebie, nie słuchamy swojej własnej intuicji, nie wybieramy tylko miłości. Bo pokazało mi się też w przestrzeni, i tego też doświadczałam, żeby to poznać, że tych światów nie da się połączyć. Tak jak być może to, co mówił Jezus, tutaj można jak gdyby do tego też odnieść, że nie można mieć dwóch panów. Można iść tylko jedną ścieżką. Nie da się połączyć wybierania swojej ścieżki i nie swojej ścieżki. Nie da się połączyć tych światów, bo to prowadzi zawsze do wewnętrznego konfliktu, a takie podzielone królestwo, które ma dwóch panów, ono się nie ostoi. Więc to jest niesamowita rzecz, bo takie odkrycie, zobaczenie tego, że my możemy wybierać tylko poprzez miłość, poprzez zgodę tą wewnętrzną, poprzez prawdę tej miłości, którą jesteśmy, prawdę swojej natury. I tylko to możemy wybierać. Jest niesamowite.
Bo wtedy wyzbywamy się tego cierpienia. Cierpienie nie jest już potrzebne. My stajemy się godni, zawsze byliśmy godni, ale nie byliśmy tego świadomi, bo mieliśmy różne klapki poukładane jak gdyby w nas samych w postaci przekonań, które nas blokowały na miłość i na prawdę. Bądź też przekierowywały nas na nie naszą prawdę. Wydawało nam się, że kochamy coś, czego tak w istocie nie kochaliśmy, że lubimy coś, czego nie lubiliśmy i tak dalej, i tak dalej, że myśleliśmy, że naszą drogą jest to, a to wcale naszą drogą nie było i tak dalej, i tak dalej. Więc powrót do źródła, moim zdaniem, w moim odczuciu opiera się na powrocie do tej prawdy, gdzie jest nasze nie i gdzie jest nasze tak. I tak, wszystko jest miłością, bo i przestrzeń, powiedzmy, wody, mówiąc symbolicznie znów, jest miłością, bo są tam istoty, które się odnajdą. Przestrzeń powietrza jest miłością, przestrzeń ziemi, przestrzeń ognia. To wszystko jest miłość. W tych przestrzeniach, powiedzmy, energetycznych, w cudzysłowie oczywiście, symbolicznie mówiąc, żyją istoty, które tam są w swoim flow. Wszystko jest miłością. I wszystko jest ze sobą połączone. Ale my jako indywidualna istota, która przyszła tutaj doświadczyć siebie, swojej własnej indywidualnej drogi, percepcji tego doświadczenia. Czyli przyszliśmy tutaj, żeby zobaczyć tą całą piękną miłość z różnych perspektyw. Z perspektywy uczuć, z perspektywy myśli, z perspektywy działania, powiedzmy materii i tak dalej, i tak dalej. To są różne perspektywy patrzenia na to samo, na wielki, ogromny obszar miłości i przepływu. Tylko że my mamy znaleźć swoją perspektywę i nią podążać, bo nie są nam potrzebni, powiedzmy, w jednej firmie nie są potrzebni, mówię oczywiście <laughs> przenośni, powiedzmy dwoje specjaliści od tego samego. Zazwyczaj zatrudnia się jednego specjalistę, tak samo Bóg nas podzielił. Kiedyś o tym usłyszałam i bardzo ze mną to rezonuje, że On nas stworzył innymi od siebie, po to, żebyśmy mogli właśnie doświadczać w taki bardzo swój nietypowy sposób tej samej rzeczywistości, widząc ją inaczej, czując ją inaczej. I to jest piękne i po to tutaj jesteśmy.
Więc nie bójmy się za tym iść. Bo kiedy wybieramy to, co kochamy i dajemy sobie tam zielone światło, ten pomost mówiący, ten pomost myśli mówiący, hej, zasługujesz. Gdziekolwiek nie pójdziesz, tam się zacznie rozwijać przed tobą dywan, tam się zaczną pokazywać schody w górę bądź w dół, zależy gdzie masz zejść, ale generalnie przejście się zacznie pokazywać, tam się otworzą drzwi i tak dalej, i tak dalej, różne możliwości i sposoby. Tylko wybierz. Zawsze są te dwie drogi do wyboru. Jeżeli wybierasz sercem, tam się zaczną otwierać te drzwi. Jeżeli wybierasz nie sercem, czyli z powinności i tak dalej, nie w zgodzie ze sobą, tam też jest droga, tylko że ta droga jest zupełnie inna. Ta droga jest zawsze wyboista, ta droga nie sprawia ci radości. Na tej drodze zawsze czujesz, że gonisz za, jak kółko, jak w kółku chomika, za czymś, za czym nie możesz, do czego nie możesz dotrzeć. Chociaż umysł cię mami, tak? Idź, idź, kiedyś, kiedyś to dostaniesz. Nie. Albo to jest teraz, albo nie ma tego nigdy. Albo szczęście jest teraz, albo nie ma go w ogóle. Ale jeżeli wchodzimy, i o tym mówi pięknie książka Transurfing Rzeczywistości, akurat tutaj odnoszę się do tego. Tutaj to jest dla mnie bardzo fajny obszar tej refleksji, który rezonuje z tym, o czym mówię na tym kanale od dawna. Że jeżeli my jesteśmy na drodze, aż ciary mi płyną, jeżeli my jesteśmy na drodze miłości, naszej miłości, naszej przestrzeni, to tam momentalnie pojawia się poczucie spełnienia. Tam nie musisz na to czekać, tam nie musisz za tym gonić, to po prostu już jest. To jest tak samo jak, powiedzmy, dajmy na to, ja zaczynam malować obraz, czy robić coś sobie z gliny i ja nie czekam na to poczucie szczęścia, jak ja już skończę robić to z gliny, bo wtedy będę zadowolona i wtedy poczuję radość. Nie. Już od pierwszego momentu nakładania, powiedzmy, tej farby albo zaczynania lepienia tego, co chcę stworzyć, już czuję spełnienie. Ja nie muszę tego skończyć, żeby to poczuć. To jest dokładnie to samo. Tak samo jeżeli, dajmy na to, wybierasz sobie szkołę, która jest zgodna z tobą, chcesz się uczyć, uczysz się czegoś, czego chcesz się uczyć, to ty nie poczujesz tej radości w momencie skończenia tej szkoły dopiero, tylko ty już, zaczynając tam chodzić, czujesz radość, bo to jest twoja pasja. Od pierwszej nuty, jeżeli to jest szkoła muzyczna, od pierwszego kroku tam czujesz spełnienie. A jeżeli, powiedzmy, idziesz do szkoły, chcesz się uczyć czegoś, co totalnie nie jest w przestrzeni twoich zainteresowań. Dajmy na to, jestem artystką, a wybiorę sobie jakieś inżynierskie studia. Ja od pierwszej chwili tam będę czuła dyskomfort.
I może mnie mózg, mój umysł może mnie mamić, skończysz tą szkołę, to będzie super, będziesz mieć dużo pieniędzy, będzie fajnie. To ja wtedy mam te wszystkie koncepcje, że się przemęczę, że ja dotrwam, że ja się tutaj będę mordować, ale dam radę. To nie jest droga miłości, a jak wiele razy my taką drogą podążaliśmy w różnych przestrzeniach, czy to w związkach, czy to w wyborze czegokolwiek, pracy, szkoły, czynności, która totalnie nie była z nami zgodna. O to mi chodzi. Także tyle na dzisiaj. Taka poranna myśl, muszę się zbierać, wypić kawę i iść w życie dalej. Więc jeszcze kolejna rzecz jest taka, że my zawsze mamy do wyboru te dwie drogi, zawsze. Choćbyśmy nie wiem jak zbłądzili, choćbyśmy nie wiem ile razy wybrali studia inżynierskie, będąc artystą, w cudzysłowie, i tak dalej, i tak dalej. To ta droga miłości zawsze jest, zawsze jest. O tym też pięknie mówił Bashar, żeby podążać za swoim flow, ekscytacją, radością, co sprawia ci przyjemność, co czujesz, że jest twoje. I to zawsze jest dostępne. No. Pa.